Zaznaczam, jest to stary sezon poradników jak rysować mangę i tutaj odcinek wyróżnia się tylko tym, że jest nowa ścieżka dźwiękowa. Spokojnego rysowania i miłej nauki. Hejo, z tej strony iorisu i witam Was bąbelki na moim kanale, a dzisiaj w poradniku rysunkowym jak rysować mangę zajmiemy się rysowaniem spinki w postaci kokardy. Mamy już gotowe dwa szkice postaci, ich włosy są dostosowane do wpinania spinki na tyłach głowy, więc możemy przejść do pracy. Pierwszy model jest zwrócony do nas frontem, zatem tutaj musimy jedynie narysować odstające krańce kokardy. Są one kształtu trójkątów z okrągłymi końcami. Kiedy kokardę mamy gotową, należy jedynie dodać zwisającą wstążkę, której krańce są zaszyte falbanką. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat rysowania mangowego, to zapraszam do wspierania mojego kanału, dzięki czemu będziesz mieć dostęp do dodatkowych poradników. Natomiast drugi model jest odwrócony do nas tyłem. Tutaj musimy zaznaczyć środek kokardy w postaci prostokąta. I w tym punkcie wyznaczamy trójkąty kokardy. Górna część oplatana jest nad tą dolną. Dodajemy zagięcia na kokardzie.
Następnie rysujemy wstążkę, która opada na włosy modela i kokarda jest gotowa. Dodatkowo dla wspierających mnie uczniów, co czują niedosyt i chcą się nauczyć czegoś jeszcze, to zapraszam do przejrzenia fiszek rysunkowych, które dopełniają konkretne odcinki poradników. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, a dla nowych polecam subskrypcję oraz zapraszam na oficjalny serwer na Discordzie, gdzie poznacie innych rysowników. A teraz się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem, pa pa!